Witam wszystkich bardzo serdecznie na listopadowym czytaniu dla bliźniąt. Jest to czytanie ogólne, dlatego też nie ze wszystkimi będzie ono rezonować. Drogie bliźnięta, wygląda na to, że w listopadzie energie dla Was będą bardzo, bardzo emocjonalne. Tutaj bardziej chodzi o to, co się dzieje wewnątrz Was. Niekoniecznie dotyczy to Waszego otoczenia. Zmiany w otoczeniu mi się tutaj nie pojawiają, aczkolwiek bierzcie pod uwagę, że to jest czytanie ogólne, więc to, co nam się tutaj pojawia, może tak naprawdę dotyczyć jakiejkolwiek sfery Waszego życia. I oprócz tej jednej rzeczy dzieją się setki innych rzeczy w Waszym życiu. Także używajcie swojej intuicji, spróbujcie tak jakby nakierować swoją intuicję, której sfery życia akurat to czytanie dotyczy. Jeżeli chodzi o karty tarota, karty dla Was na listopad, mamy Królową Buław, Króla Kielichów, Królową Kielichów, dalej mamy dziesięć buław, kartę Świat i mamy Asa Buław. Wygląda na to, moi drodzy, przede wszystkim mamy tutaj trzy osoby nam się pojawiają i jeżeli to nie dotyczy osób jako takich, ludzi, to ogólnie może dotyczyć sytuacji, w której Wy skusiliście się na coś, to coś byłoby reprezentowane Królową Buław z jakiegoś powodu, czy było to pod wpływem impulsu, pod, pod wpływem chwili i tak jakby rozwinęło się to w coś większego, coś stałego, tak jakby z Waszej perspektywy, ale jednak coś siedzi tak jakby na dnie Waszego serca i to teraz, popatrzmy sobie na tą kartę wyroczni, mamy tutaj powierzchnię, wypływa na powierzchnię w listopadzie. Wydaje mi się, że tutaj po prostu chodzi o Wasz rozwój emocjonalny, o coś, co być może do tej pory próbowaliście w sobie stłumić albo pozwoliliście, żeby to osiadło na dnie Waszego serca z jakiegoś powodu, przez co tak jakby skusiliście się na coś innego. Ta, ta karta, tak jakby Królowa Buław, to może być osoba taka bardzo pociągająca albo projekt jakiś, który tak jakby jak tylko zobaczyliście, że jest okazja być, brać udział w jakimś tam projekcie, bardzo Wam się to spodobało i po prostu weszliście w to sto procent. I tak jak wcześniej wspominałam, to było raczej pod wpływem impulsu albo pod wpływem chwili. I tak naprawdę mimo tego, że, że to się rozwinęło dalej, To tak jakby w Waszym sercu za bardzo jednak nie rozkwitło. I teraz z kart wyroczni mamy y, kartę archetyp dla Was na listopad, mamy kartę dziewicy i właśnie mamy tą kartę powierzchni, że coś wypływa na powierzchnię. I tak jak wcześniej wspominałam, to co kiedyś pozwoliliście temu czemuś lub temu komuś, tak jakby opaść na dno Waszego serca, być może udało Wam się y, przeżyć jakiś czas, w ogóle nie myśląc o tym albo o tej osobie, ale to tak naprawdę tak jakby kwitło na dnie Waszego serca. Tylko tak jakby to nie działo się u Was świadomie. I to jest coś, co jest dla Was bardzo ważne, coś, co nawet jakbyście wiedzieli, że to rozkwitało w Waszym sercu, krylibyście to przed całym światem. To jest coś tak jakby ta energia dziewicy. Jest to, chodzi tutaj o czystość, chodzi tutaj o być może jakąś granicę, której jeszcze nie przekroczyliście. I tutaj tak jakby za-, zaczniecie widzieć to, albo zaczniecie czuć, że to, co osiadło na dnie waszego serca jakiś czas temu, że to nadal tam jest, ma się bardzo dobrze i wręcz zaczęło rozkwitać. Zac-, tak jakby to rosło cały czas, tylko wy tego nie czuliście. A w listopadzie poczujecie. Stąd mamy tutaj tą królową kielichów. To jesteście wy, ten król kielichów. I jeżeli to dotyczy osób, to na przykład, jeżeli chodzi o związki, do tej pory byliście z królową buław, dlatego że tak jakby, no, być może chodziło o, o jakieś, o, o pociąg fizyczny, tak? Albo tak jakby coś było w tej osobie, co mocno tak jakby was przyciągnęło i w momencie, kiedy to się działo, ta druga osoba tak jakby właśnie osiadła na dno waszego serca. I to mogło trwać tak naprawdę miesiącami, mogło trwać latami, tak? Ale jednak w listopadzie wraca do was to, w myślach co najmniej, emocjonalnie, wraca do was to, co było na dnie serca. Tylko już w innej formie, tak jakby w bardziej um, dojrzałej formie. Jedziemy dalej. Mamy dziesięć buław, mamy kartę świat i mamy asa buław. To tak jakby dotyczy właśnie tej dojrzałości. dziesięć buław i karta świat i jest to tak jakby zamknięcie cyklu. I tutaj, ponieważ wcześniej wspominałam, że tutaj prawdopodobnie chodzi o wasze emocje, wasze uczucia wobec czegoś lub kogoś.
Tutaj tak jakby być może wydawało Wam się, że to, co ta królowa kielichów tutaj reprezentuje, że to nigdy do Was nie wróci, że Wy już sobie z tym tak jakby poradziliście, że tak jakby mentalnie zupełnie usunęliście to ze swojego życia, usunęliście to ze swojej głowy, to w ogóle tak jakby było niewidoczne przez jakiś czas. Ale tutaj tak jakby to pozwoliło, tak jakby dało to spokój temu uczuciu i to uczucie tak jakby się rozwijało bez waszej wiedzy. I tutaj jest tak jakby pełny rozkwit nam się pojawia. I as buław to jest wasze zrozumienie całej sytuacji, w jakiej teraz się znajdujecie. To równie dobrze może chodzić i o pracę. Że na przykład do tej pory byliście w jakiejś pracy, która na przykład y, finansowo bardzo Wam odpowiada. Jesteście w stanie utrzymać siebie, utrzymać rodzinę, macie wszystko to, czego chcecie, ale jednak ta praca, którą wykonujecie, to nie do końca jest coś, co tak naprawdę lubicie. I to, co lubicie, to, co lubiliście kiedyś, to, co naprawdę tak jakby y, przyspieszało bicie waszego serca, pozwoliliście, żeby to właśnie osiadło na dno. Tak jakbyście byli prawie że zaślepieni y, tymi finansami, tak? Tylko tutaj, no mówię, to jest tylko przykład. Ale to właśnie tak jakby ta praca, która naprawdę przyspiesza bicie waszego serca, ona nadal tam była. I być może poprzez doświadczenia, poprzez to, co się działo w tej waszej obecnej pracy, nagle zaczynacie zauważać, że to, co kiedyś wam się podobało, to nadal wam się podoba, wręcz podoba wam się jeszcze bardziej i dopiero teraz zaczynacie rozumieć, że to jest coś, co chcielibyście robić, nie to. Tutaj tak jakby emocjonalnie już tak jakby jesteście gotowi na jakąś zmianę, na powrót do tego, co jest bliższe waszemu sercu. Ta dziewica tutaj sugeruje, że tak jakby nigdy, yy, nigdy nawet nie wykonaliście kroku w stronę tej królowej kielichów w przeszłości, cokolwiek ona dla was reprezentuje, bo tak jak wcześniej wspominałam, to wcale nie musi być osoba. To może być zajęcie, to może być jakiś projekt. Tutaj tak jakby wy zaczynacie rozumieć swoją impulsywność odnośnie tej energii królowej buław. Widzicie, jakie tak jakby korzyści ta królowa buław wam przynosi.
Ale jednak mimo wszystko jest coś, co jest bliższe Waszemu sercu. I to zrozumienie pojawia nam się właśnie w listopadzie. Wypływa to na wierzch. Tak jakby niekoniecznie musicie to wyjawiać innym osobom, ale, ale tak jakby te emocje związane z całą tą sytuacją sprawią, że zmieni się Wasze zachowanie. Inne osoby, te najbliższe Wam, mogą to zauważyć. Bo tutaj mogą się pojawić pewnego rodzaju sentymenty, no bo oczywiście jeżeli jesteście w takiej sytuacji, że jesteście między jednym a drugim, czyli że tak jakby w świecie fizycznym jest ta królowa buław, a w waszym sercu jest królowa kielichów, mogą się pojawić jakieś wspomnienia, mogą się pojawić jakieś sentymenty, tak jakby pojawia nam się tutaj tęsknota. I tak jakby uczucia tęsknoty nie, nie jesteśmy w stanie ukryć przed światem zewnętrznym. I mimo tego, że nie rozmawiamy na ten temat, świat zewnętrzny, co najmniej ten najbliższy nam, na pewno zauważy zmianę w naszym zachowaniu. Możecie być trochę tak jakby cisi w listopadzie. Myślami będziecie odpływać w stronę, w stronę tego, co rozkwitło na dnie waszego serca. Nie pojawiają mi się tutaj żadne zmiany, jeżeli chodzi o wasz świat fizyczny. W sensie nie zmieniają się wasze okoliczności, tylko zmienia się tak jakby... Mm, zmiany zachodzą y, w waszym życiu emocjonalnym. Te dwie karty tutaj pokazują nam po prostu zrozumienie. Wypływa to na powierzchnię, tak jak wcześniej wspominałam, być może nawet i nie byliście świadomi przez długi czas, że to nadal tam siedziało na dnie tego serca, tylko że teraz to już urosło do takiego rozmiaru, że, że nie jesteście w stanie tego nie czuć, nie jesteście w stanie tego zignorować. I to tak jakby zajmie sporą część waszych myśli. Ale to jest tak jakby po części też lekcja duchowa, tutaj chodzi o zrozumienie samego siebie. Spojrzenie wstecz i tak jakby przejrzenie naszych reakcji, przejrzenie naszych kroków w naszym życiu. Przejrzenie naszych priorytetów, co do tej pory było dla nas najważniejsze. Tak jakby zrozumienie, dlaczego jesteśmy tu, gdzie jesteśmy. Ale też z drugiej strony zrozumienie, dlaczego coś innego jednak bardziej nam odpowiada.
I to jesteście Wy w Waszym świecie emocjonalnym, drogie bliźniaki. Oczywiście świat zewnętrzny ma na to wpływ, ma wpływ na te Wasze emocje. Ale tutaj po prostu tak jakby nie ma rozmowy na ten temat. To się dzieje po prostu w środku, w Was. Przychodzi jakieś zrozumienie i przychodzi jakaś tęsknota. To może doprowadzić do jakichś zmian w świecie fizycznym, jeżeli będziecie tego chcieli. Ale na chwilę obecną w listopadzie to się dzieje po prostu w środku. Zobaczymy sobie, jak te energie dalej nam się rozwiną. Wyciągnę jeszcze trzy karty z tarota, ale to już będzie w części rozszerzonej. Link podaję poniżej. Jeżeli macie ochotę, to zapraszam. Yy, oprócz trzech kart, trzech dodatkowych kart z tarota, będą jeszcze trzy karty z tarota kruczego. Yy, kruk pokazuje nam pewne rzeczy, na które powinniśmy uważać. Może nam tak jakby uświadamiać pewne sprawy, yy, których my nie widzimy. Jeżeli jesteśmy zaabsorbowani tutaj jedną sprawą, być może w innych sferach naszego życia dzieją się rzeczy, których nie powinniśmy spuszczać z oczu, to to nam kruk pokaże. I oprócz tego jeszcze będzie dodatkowa karta z następnej talii wyroczni o nazwie Medycyna Szamańska. Zobaczymy, jakie wiadomości kryją się tutaj. Jeżeli macie ochotę, to zapraszam, link podaję poniżej, a jeżeli nie, dziękuję Wam ślicznie za oglądanie, pozdrawiam Was bardzo serdecznie i zapraszam na następne czytania.